Ty w swojej nieskończonej miłości stworzyłeś nas i dałeś nam poznać siebie przez Kościół, do którego zostaliśmy włączeni w sakramencie Chrztu Świętego. Dzięki Twojej łasce odkryliśmy nasze powołanie i przyjmujemy je z radością. Jesteśmy świadomi, że na ten ogromny dar nie moglibyśmy nigdy zasłużyć. Dlatego strzeż nas i prowadź, abyśmy w modlitwie, celibacie i posłuszeństwie pozostali Twoimi wiernymi sługami, głosząc swoim życiem Twoją chwałę. Czcigodny Ojcze, księże biskupie Grzegorzu, dziękujemy Ci, że kolejny raz towarzyszysz nam na drodze naszego przeżywania drogi ku kapłaństwu. Dzisiaj wyświęciłeś nas na diakonów Kościoła, którym chcemy służyć przez całe życie. Okazane nam zaufanie mobilizuje nas, abyśmy przez powierzoną posługę dawali zawsze dobre świadectwo o nas i naszej archidiecezji, przyciągając ludzi do Chrystusa. Drodzy księża przełożeni, dzisiejszy radosny dzień jest również owocem waszej pracy i poświęcenia włożonego w formację każdego z nas. Dziękujemy Wam za prowadzenie i wskazywanie właściwego kierunku, za Wasze świadectwo życia Chrystusem w kapłaństwie. Niech dobry pasterz wynagrodzi Wam za cały trud, dzięki któremu dzisiaj możemy dać pewną i wolną odpowiedź na Boże wezwanie. Szczególnie pragniemy podziękować naszemu ojcu duchownemu, księdzu Dariuszowi Mazurowi, który przez ostatnie dni był naszym przewodnikiem na rekolekcyjnym szlaku.